Witajcie w drugim odcinku Bloons Tower Defense Battles i dzisiaj zawalczymy sobie z Admirosem. Siema, Admiros.
Macie, nie mogę się wysłowić, cześć.
<laughs> No, to jest stresik oczywiście, jest to...
Stresuję się, Flothar.
Będziemy sobie dzisiaj walczyli, mamy już parę godzin w tej gierce, więc będzie na pewno fajnie. Dobra, czekaj, która to była mapa? Aha, to była ta mapa.
Jaką chcesz, wybieraj.
No, znaczy nie, mapę już mamy, mapę już mamy wybraną.
Glade, Glade. A, okej, dobra, wiesz co, ja muszę tutaj...
No właśnie nie wiem, czy sobie nie zamienię tutaj rzeczy.
Okej.
Grałem też troszkę na streamie właśnie w małpki i no mówię, mamy jakoś po 3 godziny ja i Admiros, więc znamy podstawę, już wiemy troszkę więcej, znamy jakieś tam taktyki, no i zobaczymy, kto wygra. Pewnie dwa mecze sobie zagramy, jeżeli będą bardzo krótkie, to trzy mecze i pamiętajcie, żeby wbijać na kanał do Admirosa, bo Admirosa też będzie film właśnie z Bloonsów, albo już był, w zależności kiedy to oglądacie.
Będzie, bo też jeden solowo nagrałem, jak kupuję VIPa, więc jakby ten drugi będzie.
Będzie? Okej. <laughs> O, dobra, okej. No to możecie po prostu...
Dobra, pyk, pyk. Dzień dobry.
Od coś takiego. Dzień dobry. O kurde, dwa tak shooterki od razu. No dobra.
Tak, od razu tutaj jakby lecę grubo, lecę grubo.
No właśnie widzę, że się...
Nie ma co tutaj jakby, wiesz, to są bitwy małpek, tutaj nie ma litości już.
Tak. I jeżeli oczywiście seria wam się podoba, to nie zapomnijcie zostawić lajka pod tym. I jedyną taką rzeczą, którą bym zmienił, to jest prędkość zdobywania expa na małpkach, bo jest naprawdę bardzo, bardzo wolna i mam nadzieję, że to zaktualizują. Bo teraz jest, o kurde, taki grind wymagany, jeżeli chcesz sobie coś tam zdobyć. Okej, Admiros, bo troszkę za dużo <laughs> tych balonów mi tutaj wysyłasz.
Tak? Za dużo? Dobra, puszczam więcej, bo to jest fajne, bo można puszczać więcej balonów też.
Dobra, o, no... No dzięki Admiros, że więcej balonów mi puściłeś.
Cyk, cyk. Dobra, masz, przyspieszam ci je. Poczuj się zagrożony, poczuj się zagrożony.
Okej, no dobra, no jakby nie czuję się zagrożony jeszcze, ale <laughs> przez chwilę, powiem tak, przez chwilę tak się dziwnie czułem, tak kurde, może za chwilę użyję jakiś tamtego, użyję lepszych balonów.
<laughs>
Dobra, weźmy sobie to.
Tak mógłbym zrobić w teorii.
Ale tak nie będziesz robił.
Dobra.
Dobra, też ci coś rzucę.
Dobrze.
Proszę, żółte baloniki.
Oj, oj, ej, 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 nie, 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 Flothar, przechodzą, przechodzą.
O, przechodzą, szybko przechodzą.
<laughs> Dobra, bohater, bohater, bo zapomniałem w ogóle bohatera postawić w mojej cudownej taktyce tutaj.
<laughs> O, właśnie, nie, bohatera już mam na drugim poziomie i tutaj to na zielono to jest przychód, wcześniej tego nie wiedziałem, bo w sumie to wcześniej był pierwszy odcinek i pierwsze wrażenia, a teraz mówię, troszeczkę więcej wiem. O, a nie przechodzą.
Nie, no co ty, nie, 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 jeszcze za wcześnie, jeszcze za wcześnie.
<laughs> Jeszcze, no, jeszcze za wcześnie, jeszcze musimy...
Ale ja mogę, patrz, usunę sobie to, pyk, bo mi to jest niepotrzebne.
O, bardzo dobrze, usuwaj, usuwaj, bo to jest w sumie, wiesz, jeżeli ma tobie to przeszkadzać jakoś, widzę, że ty alchemika, tak shootery, no nieźle, Admiros się bawisz.
Dobra. No, jakby alchemik myślę, że może być bardzo przydatny tutaj, ale to też jakby to są początki nasze, więc też jak widzowie oglądają, to nie zdziwcie się, że na przykład, co zrobiłeś, postawiłeś to tu.
No. Właśnie.
To jest nasza jakby, no.
<laughs> My dopiero się uczymy.
To jest sam początek, dobra, hot shot. I mówię, tak ciężko się wbija te wszystkie upgrade'y, że ktoś wyliczył, że żeby odblokować wszystkie chyba cały content w grze, to musiałbyś grać 300 godzin? Tak bez przerwy, ale tak bez przerwy, bez przerwy, nie?
Ojej, ojej. Może jakieś boosty wprowadzą właśnie do expa.
No, znaczy my już mamy boosta, bo mamy VIPa, nie? Ale to wiesz, nie każdy będzie grał na VIPie, więc to jest, no, to jest porąbane.
Właśnie. No tak.
Mam nadzieję, że...
A dlatego ludzie też tak spamowali w komentarzach pay to win, pay to win, coś tam. A, no tak, w sumie logiczne.
No, tak. Bo tu expa będziesz dużo tam zgarniał i tak dalej. No mówię.
Przechodzą już u ciebie trochę balony?
Tak, przechodzą, nie musisz wysyłać kolejnych jak coś.
Okej, dobra, dobra.
No, tak jakbyś się zastanawiał, to nie potrzebuję żadnych baloników.
<laughs> Okej.
Dobra, też sobie coś tam wyślę. O kurde.
U mnie też już przechodzą trochę, boję się, wiesz, jakby, że zaraz przejdą, na pewno, na pewno.
Nie, Admiros. Zaraz już przechodzą. <laughs> Dobra, faster reload na pewno.
Mhm.
No, chciałem zagrać sobie pod ninja środkowe drzewko, ale za dużo on kosztuje, bo kosztuje 2000, więc wezmę po prostu coś innego.
Mhm.
Dobra, tutaj mam wszystko ulepszone, cluster bombs, albo na Moaby. Ty, a moglibyśmy zagrać taką rundę na przykład, że dopiero się atakujemy w przyszłych odcinkach, nie? Że na przykład od 15 odcinka się atakujemy, znaczy od 15 rundy.
Aha. Dobra, albo zrobić taką też rundę, że banujemy sobie jakieś rzeczy, albo wybieramy przeciwnikowi, jakimi ma zagrać małpkami.
A to później będzie można, bo ja na razie mam chyba z 5 małpek dostępnych, więc no.
A, <laughs> to musisz sobie kupić trochę.
No więc jakby jeżeli chodzi o to, to tak średnio mogę dać tego. Dobra, weźmy sobie jeszcze to. Postawmy. Ojejku, ale tragedia.
No dobra, jakby wydaje mi się, że mógłbym cię już rozpykać, ale nie wiem właśnie.
Ale to... Właśnie też mi się wydaje, że mógłby się rozpykać.
<laughs>
<laughs> I tak się boję trochę, bo kurde, coś mi tu...
Nie no, nie bój się, nie bój się, wszystko będzie dobrze. Jakby muszę coś jedną rzecz przetestować też w ogóle.
O. Mhm. Dobra, jaką rzecz?
A mianowicie Spike Factory, ponieważ wydaje mi się, że
Że...
Spike Factory widzi, nie zakamuflowany, tylko że będzie w stanie rozbijać metalowe balony, które właśnie wysłałeś, a jeżeli nie, to mam problem.
No, zgadza się.
To mam problem, <laughs> poważny problem.
<laughs>
Dobra, puszczam ci szybko atak.
Dobra, koniec.
Przegrałem, przegrałem.
No, koniec.
No nie, no nie.
Admiros, musisz załatać kamo metalowe balony, bo...
Ach. Nie wiem, skąd one się biorą, nie wiem po prostu.
No, po prostu możesz je wysłać, wiesz, wysyłasz je i <laughs> później są na torze. Jak będziesz gotowy, Admiros, to wiadomo, startuj.
Już.
Bardzo mnie ciekawi, co...
Pyk, jestem.
<laughs>
Dziury zostały wszystkie załatane w mojej strategii.
Mówisz, że nie będzie żadnej dziurki? Nic a nic się nie przyciśnie?
Nie ma, nie ma, nie ma, nic, nic.
No dobra, no zobaczymy, zobaczymy.
Nawet jeden balonik.
O.
<laughs> Zaraz będzie przechodzą, przechodzą.
<laughs> Przychodzą, przychodzą, szybko.
Ja nawet się śmiałem na streamie jednym właśnie, że jakbyśmy razem z tobą zrobili wspólny merch, co nie?
Dobra. No, a to przechodzą.
To byśmy zrobili koszulkę z napisem przechodzą, przechodzą.
<laughs> No.
Tak właśnie jakiś był taki youtuber Dem, co czapki wyprodukował, miał napis nic nie ukradłem.
Mhm.
To by było przechodzą.
A wiem, ja kojarzę to. To były bardzo fajna czapka i bardzo fajny pomysł, podobało mi się to.
No, no.
No także u nas by było przechodzą.
<laughs> I balony takie.
<laughs> Takie wiesz, balony, ale takie przyspieszone, że takie szybkie balony z takim efektem, wiesz, rozmycia z tyłu.
No. <laughs> No.
No. Piękny pomysł.
Byłoby zabawne nawet.
A, czekaj, ja ci w ogóle balonów nie wysyłam. Co jest?
No nie, no nie, jakby zagadałem cię, to też jakby część mojej strategii, ale zobacz, dziury zostały załatane, Flothar, popatrz, widzisz to?
No. O nie.
Widzisz to?
No, ooo, bomb shooter.
Widzisz to?
No nieźle.
Ale chwila, on nie widzi i tak zakamuflowany.
Chyba widzi kamo balony, tak mi się wydaje.
Jesteś pewien?
No
Bo tutaj nie ma też opisu w ogóle ten.
no, tych małpek.
Increase attack speed, increase attack range.
Także dziura została załatana.
Nie, on chyba...
O, żółte!
Częściowo.
Ty, jak ty bijesz z tej armaty?
No, ale wiesz co, boję się, chyba on nie widzi, chyba on nie widzi.
Co jest? Nie widzi kamo? Wydawało... A, znaczy... Bo...
Znaczy rozbija metalowe, ale nie rozbija kamo metalowych, bo on ich nie będzie widział po prostu.
No. Kamo metalowych. Oho.
Oj, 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 dobra, Flothar.
<laughs> Nie no, problemy.
Problemy, problemy. A której są te kamo za te?
Słuchaj, słucham?
12, 12.
12, no.
Okej, okej.
<laughs> Nie no, Admiros. Przecież ja wiem, że ty będziesz chciał przypuścić atak na zebrach, bo ja bym dokładnie to samo zrobił.
No tak, jakby na tym polega ta strategia. Jest to dla początkujących taka strategia, gdzie szybko to robisz i zanim przeciwnik zdąży się zorientować, to nagle przegrywa.
No. No, to właśnie tego się boję, bo nie pamiętam, na którym poziomie się kamo zebry pokazują. Znaczy nie, przepraszam, zebry. Nie kamo zebry, co ja w ogóle gadam. Zebry zwykłe.
No.
Jakoś...
Nie wiem, nie wiem.
Dobra, weźmy sobie ten.
Coś koło 12 też mi się wydaje, wiesz?
Tak, 12.
Że to jest ten poziom, tak?
<laughs>
Ta runda.
O, boję się, boję się, bo to będzie od razu. Ja wiem, że ty weźmiesz, postawisz od razu te.
<laughs> Nie no, jakby...
Że to będzie w pierwszej sekundzie.
Flothar, nie byłbym sobą, gdybym to zrobił, bo ty już to wiesz, więc jakby przygotuj się na niespodziankę.
Mhm. O nie, nie lubię niespodzianek takich w takich grach.
Będzie bardzo fajna, fajna niespodzianka, naprawdę jakby...
Aha.
Zobaczysz, że to cię zaskoczy, to cię zaskoczy.
Okej, to mnie zaskoczy.
Mhm.
Dobra, co mnie może zaskoczyć? Ej, ile masz kaski już na górze?
No.
Tak, to możemy sobie mówić, chyba.
<laughs> Tak? Dobra. A nie, nie chcę mówić.
Ja mam 323.
Dobra, ja mam 1700.
Ale nie, ale chodzi mi o to, jaki przychód. Nie, no.
300, 300.
Okej, dobra, no właśnie, bo nie kaskę.
Mhm.
O kurde, może na jakiegoś Moaba się szykujesz.
Dobra, przyspieszam ci.
A.
Lecą. Lecą, Flothar.
Okej. Dobra, widzę, że lecą.
Ty, ale nie przechodzą w ogóle.
No widzę, że lecą.
Czemu?
Ale tak nie do końca lecą, Admiros.
Okej. Dziwne właśnie, coś tutaj się złego wydarzyło, mam takie wrażenie.
A czemu użyłeś Sebusta na swoje?
Wystraszyłem się.
<laughs> Ale przecież ja nic nie chciałem robić.
Jestem początkujący, okej? Jestem początkujący.
Kompletnie nic nie chciałem robić. Ja po prostu sobie, wiesz, tak sprawdzam, nie? Co się tutaj dzieje.
Tak o.
No, tak o.
Okej, dobra, dobra. No to spoko, jak sobie sprawdzasz.
Dobra. No okej. O nie!
Lecą, lecą, Flothar, lecą!
Nie!
Przechodzą, przechodzą! Patrz, patrz, patrz.
Atak, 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 atak. Dobra.
Ty, obronił to.
Uff, obroniłem atak.
O nie. O, o. Nie, <laughs> tylko nie te!
Dobra, czas na twojego Nemezis. <laughs>
Flothar, nie, no nie! No nie, nie!
Największy wróg Admirosa.
<laughs>
<laughs>
Nie.
Ja wiedziałem, Admiros, posłuchaj, ja cię rozgryzłem, wiesz w jaki sposób, już ja ci wszystko tłumaczę.
O.
Ja wiedziałem, że zaatakujesz przed tymi balonami, w ogóle taka ciekawostka, ja też nie mam nic na kamo metalowe.
No. Mhm.
Tak na przyszłość. Też nie mam nic na kamo metalowe, ale wiedziałem, że ty przed, ale zaatakujesz, więc dlatego stawiałem wieżyczki. Bo mówię, 11 runda to będzie twój atak, 11 dziesiąta.
Okej. <laughs> No tak, ale ta strategia działa na osoby z po prostu randomowe, tak? Podczas zwykłej rozgrywki, a na ciebie, kiedy już to wiesz, to już jakby wystarczy jeden ruch i koniec.
No.
I wtedy leżę.
Dokładnie. Także w tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli jeszcze patrzę tak małpki, czy mam jakieś coś do ulepszenia. Właśnie minusem tego socialu, tej naszej walki jest to, że my nie możemy jakby walczyć, znaczy że nie zdobywamy expa.
No.
A że ten exp leci powoli, no to szykujcie się po prostu na mega grind. I w ogóle podobają mi się te rzeczy, jakie tu są te takie do ulepszania. Nie do ulepszania, tylko na przykład masz sezon pierwszy i możesz sobie kupować jakieś tam rzeczy takie kosmetyczne. Nie wiem, czy ty już coś kupiłeś, czy nie?
Tak, tak. Wiesz co, nic nie kupiłem, ale możesz wszystkie kupić za 37 zł, więc ja stwierdziłem, że będę zbierał, bo mam VIP-a, więc jakby uzbieram w te 28 dni bodajże, tak?
A, no tak. Mhm, tak.
32 sezon pierwszy. No to uzbieram na to wszystko, tak mi się wydaje, kaskę.
Rzeczywiście, bo ja jakby nawet nie zwróciłem na to uwagi. No, tak to kupiliśmy VIP-a właśnie, nawet o tym nie mówiłem, ale mam też kupionego VIP-a, więc dostajemy 3 razy więcej expa, ale no mówię, i tak powinni zmienić liczbę expa, bo dla takiego normalnego gracza, dla normalnego konta to będzie taki grind, takie nieprzyjemne to będzie, więc gierka jest za darmo, linka macie w opisie, polecam sobie sprawdzić, wbijcie też na kanał Admirosa, a my się z wami żegnamy, cześć!
Elo.